Fajny wieczór. Dobra rozmowa, dobra kolacja.
Dobra randka.
Tak, to już trzecia i ciągle okazuje się, że mamy coś wspólnego. Jakieś doświadczenia albo poglądy.
No, ale nie rozmawialiśmy jeszcze o seksie.
No dla mnie to jest <laughs> dosyć oczywiste.
No, że jak będzie randka, to będzie seks.
Nie, nie no, co ty? Ja nie planuję seksu, w sensie no nie teraz, nie bez poważnego związku. Zresztą uważam, że to nie jest dobry temat do rozmowy. To zbyt intymne. Wiesz co, chyba już pójdę.
Serio? Przecież możemy zmienić temat, jak nie chcesz o tym gadać i tyle. Zresztą ja też uważam, że nie trzeba się spieszyć z pójściem do łóżka.
Tak lekko o tym mówisz. Wiesz co, to nie w moim stylu. Przepraszam. Prowadzisz mnie?
Dzięki. Serio wkręciłam się w muzykę przez ciebie. To znaczy dzięki tobie.
Mam nadzieję, że ci się spodoba taki bicik. Taki lekki, fajny.
Przyda mi się coś lekkiego. Ostatnio miałam sporo ciężkich rzeczy.
No ale robimy różne rzeczy, żeby jakoś to zrównoważyć. See?
Si. W ogóle dzwoniłam do mojego ex. Zrobił test na H I V.
A no właśnie, i co tam miałem pytać?
I jest zdrowy, ale oczywiście marudzi, że to jeszcze nie jest pewne, że musi powtórzyć badanie.
Aha. Znaczy wiesz, zawsze każdemu powtórzyć, dla pewności, no ale jak spali się więcej niż trzy miesiące temu razem, to wynik raczej będzie prawidłowy.
No wiem. Pierwsze objawy mogą pojawić się od miesiąca do dwóch od zarażenia się. Wtedy też wirus staje się wykrywalny.
A on cię w ogóle przeprosił za to zachowanie, jak się widzieliśmy ostatnio? Znaczy rozumiem, że emocje to jedno, ale człowiek jak chłonie, to potem do niego dociera, że raczej źle zareagował.
Daj spokój. Świadomość a propos H I V jest tak niska. Masakra. Ludzie nawet nie wiedzą, że osoba, która regularnie przyjmuje leki, która ma stwierdzony niewykrywalny poziom wirusa, wcale nie zaraża zdrowych ludzi.
Teraz robimy materiał na kanale z tymi ludźmi, z którymi się skontaktowałem. To są specjaliści i razem chcemy podnieść świadomość społeczną.
Dzięki, Kubuś. Dzięki, że byłeś przy mnie w tych najgorszych chwilach. Jesteś serio spoko gościem. Mam nadzieję, że znajdziesz kiedyś dziewczynę, w której się zakochasz i która cię doceni. No tak, przez całowanie nie da się zarazić.
Bo w ślinie są śladowe ilości wirusa, wiem.
<laughs>
Hejka. Dobrze wyglądasz, nie w pracy?
Wiesz, dzisiaj idę na spotkanie z moją grupą z wydziału, z jakimś facetem z biura podróży, bo mają dla nas jakąś propozycję.
Serio? Jaką?
Żebyśmy w ramach praktyk dołączali do grup wycieczkowych w różne egzotyczne miejsca. Ale oczywiście pojedynczo, jaram się.
Fajnie, bo ty studiujesz yy, dziennikarstwo, co nie?
Kulturoznawstwo.
No właśnie. Yy, co się stało, że tak nagle wpadłeś? W sensie cieszę się oczywiście, że cię widzę, ale...
Chciałem ci coś powiedzieć. Już nie mogę tego dłużej trzymać, bo to mnie męczy.
No to mów.
Nie mogę się odnaleźć w tym, jak traktujesz mnie przy swoich znajomych. Jak mi krytykujesz i starasz się, żebym się zmienił. To są twoje pracownicy, a traktujesz mnie jak jakiegoś pieska do towarzystwa.
Nie no serio, w sensie chodzi ci o tą ostatnią sytuację, przecież to wszystko było w żartach. Był jakiś głupi small talk.
Ty nic o mnie nie wiesz, nie interesujesz się mną. Nie wiesz, jaki jestem.
No, ale myślałam, że po prostu, nie wiem, mówisz mi to, co chcesz. Nie chcę być też taka wścibska i wszystko ci wypytywać.
Ja wiem, czym się zajmujesz. Wiem, jak się nazywają najbliższe ci osoby, co studiują. Ja wiem, co cię martwi, co lubisz. A ty o mnie wiesz tylko, że jestem dostawcą jedzenia.
To co uważasz, że powinnam z tym zrobić?
Uważam po prostu, że jak wchodzisz w jakąś relację, to musisz po prostu nad sobą popracować, bo jesteś bardzo egoistyczny.
No dlatego mówię, że serio mogę coś z tym zrobić.
Teraz to już, to już nic nie zrobisz, bo po prostu nie chcę się z tobą spotykać. Przynajmniej dopóki zachowujesz tak jak teraz. I to jest to, co chciałem ci powiedzieć.
Janek, ale poczekaj, przecież możemy to wszystko jakoś przegadać i ja...
Ada, ja mam swoje sprawy i nie chcę ich zawalić, czekając aż namyślę się z tym, co chcesz mi powiedzieć. Lecę. Wszystkiego dobrego.
Janek!
No co ty masz taki dobry humor?
Nauczyłem się dogadywać w końcu z Heleną.
Great, czas pomaga w takich sprawach.
No tak, już nie myślę w końcu, że Helena mnie rzuci, jak zrobię coś nie tak.
No lepiej się znacie i z czasem bardziej wam na sobie zależy, nie?
Jasne, ale wiesz jak jest. Na początku masz same paranoje, trudno jest się wtedy cieszyć, no bo dochodzi tylko stres i ogólnie, ale po pewnym czasie to się wszystko samo układa.
Ale wtedy, kiedy obie strony do tego dążą, to się po prostu nie układa samo. Po prostu chcecie się dogadać i skupiać się na tym, jak to zrobić.
Ja też myślałem najpierw, że Hela nie będzie mnie chciała, bo wiesz, będzie uważała mnie za jakiegoś moroma, który się ciągle wygłupia, ale poznała was i uznała, że w sumie, że ze mną gadacie, to muszę być spoko.
Możliwe. Znaczy wiesz, ale Poczucie własnej wartości nie bierze się tylko z wychowania. Szczególnie wchodzi się w środowisko rówieśników albo trochę starszych, to ludzie mają wątpliwości, czy są okej, czy ludzie ich lubią. I te zwrotne reakcje też budują poczucie własnej wartości.
No tak, ale nie każdy musi mnie lubić. Nie da się wszystkim naraz dogodzić.
No jasne, i to też bierze się z poczucia wartości, że nie masz presji, żeby się sztucznie zachowywać albo nie być sobą.
W ogóle, wiesz co? Cieszę się, że Ada mi tu dała z wami popracować, bo czasem w głowie mam taki mętlik, jakiś chaos. No i fajnie jest mieć ludzi, którzy ci powiedzą, że to się wszystko potem ogarnie.
Znaczy, ogarnie się. A ty chyba dalej masz rozkminę, co?
No mam. A to źle?
E, nie, bo tacy jak ty popychają świat do przodu.
Do przodu?
I Michał był tak super miły, że zaproponował, żebym została jego współlokatorką.
A, no często zmiany są na lepsze.
O, dokładnie. Mówiłem niedawno Michałowi, że ważne, żeby ktoś rudy był w domu, bo to najlepsi ludzie.
No wiadomo.
Aniu, pyszne to jedzenie. Mój syn ma szczęście, że z tobą mieszka. Jesteś prawdziwym skarbem.
<laughs> Dziękuję.
No, gotujemy na zmianę, ja też potrafię. Poza tym Ania jest moją współlokatorką, a nie prowadzimy razem wspólnego gospodarstwa domowego.
Co to za różnica? Mieszkacie razem. Możesz to nazywać jak chcesz.
<laughs> Ja nie umiem gotować. Więc faktycznie pod tym względem Michał ma lepiej.
No właśnie. Mam nadzieję, że to docenia. Tak?
Wiecie co? Uparliście się, żeby widzieć to po swojemu, więc nie ma sensu, żebym się z wami spierał. Ale powiedziałem wam, jak jest, wy z tym zrobicie, co chcecie.
Dobrze, synku. Pójdziemy już, bo tata kupił bilety do teatru. Od dwudziestu lat pamięta o tym, żeby w czasie, kiedy się poznaliśmy, zrobić mi jakąś niespodziankę. I to jest piękne, trwałe związki. Wszystkiego dobrego, kochanie. Miło nam cię poznać.
Dziękuję.
Odprowadzę państwa.
Nie trzeba, nie trzeba.
Serio, nie musisz.
Nie no, pójdę.
Mówiłem ci, że to zły pomysł.
Oni są jacyś toksyczni.
Wiesz co, ale za to chyba ułatwili mi decyzję. Pojadę do tej Barcelony.
I co tam będziesz robił?
Nie wiem, nie muszę wiedzieć. Nie wiem, zrobię sobie gap year po prostu. Serio, muszę pozbierać myśli.
Już się pakujesz tak szybko?
Wiesz co, tak, bo już podjąłem decyzję, nie chcę dłużej tego kminić.
To kiedy lecisz?
A już w tą sobotę. Później wrócę na chwilę, żeby pozamykać tematy.
Mhm. I co, Anka zostaje w twoim mieszkaniu?
No, na razie tak, tylko będzie musiała sobie lokatora znaleźć później jakiegoś.
Co wspominasz, jak kręciliśmy tą shorta?
Tak, chyba najfajniejszy czas z całych praktyk. A w ogóle ty zostajesz w firmie, czy jak?
Szczerze to nie wiem. Wiesz, Sandra wyjechała, teraz ty. Może ja powinienem skończyć te praktyki?
Albo kontynuować się z Anką i z Borysem. Oboje są spoko, wbrew temu, co Ance myśleliśmy na początku.
A, to fakt. To była duża lekcja tolerancji. No ale no nic, Adam musi prowadzić jakąś rekrutację, bo jeśli chodzi o nasz team, to chyba koniec.
No, fajny czas, ale jednak czuję, że czas na coś nowego dla mnie. W ogóle dobrze słyszałem, że jakąś nową propozycję na D J-kę dostałeś?
Wiesz co, dostałem propozycję prowadzić audycję w radio, trochę wywiadów, setów na żywo.
O,
Znaczy w sumie kiedyś mnie to jarało, ale jak nie spróbuję, to się chyba nie dowiem, nie?
pewnie. Wszystko przed nami jeszcze.
Dzięki za to, stary.
Dobra, powiedz mi, co to jest dla ciebie temat tabu?
Nie mam takich tematów, wszystko biorę na klatę.
Okej. A jaki miałabyś pomysł na przedstawienie korzyści z używania prezerwatyw?
To podkreśla moją indywidualność. Dbałość o siebie, o innych, odpowiedzialność. Poza tym, jak ktoś lubi gadżety, to gumki też mogą być czymś fajnym.
Jakie są twoim zdaniem twoje zalety?
Chciałbym kiedyś zostać dyrektorem banku, ale interesują mnie te praktyki, bo ludzie interesują się seksem i uważam, że dobrze jest coś wiedzieć na ten temat. Zresztą to się może przydać zawsze w życiu. To co? Przyjmiecie mnie?
Jeśli tak, to wchodzisz w duże buty.
Ja chciałbym powiedzieć, że rozmowa o seksie jest dla mnie naprawdę ważna i super, że dużo ludzi chce to robić, to jest naprawdę super. Ale mnóstwo młodych ludzi czerpie swoją wiedzę z internetu albo pornografii.